Witam. W dzisiejszym odcinku będziemy zajmować się wymianą poduszki pod rozrządem we Volvo, jak właśnie pokazałem. I dotyczy to tej poduszki, która, o, teraz to nie widać, ale jak dam tutaj, to zobaczycie, że ona się rozeszła. Rozjechała się u dołu. Oczyszczę to i będę pokazywał dalej. No i wstępnie to wyczyściłem. Trzeba odkręcić. Tutaj jest przykręcony, nadkole jest przykręcony tutaj taką, to jest chyba dziesiątka. Odkręcamy, podwijamy do góry. Ja sobie przytrzymałem kluczem. Oczywiście powiesiłem też lampkę, która mi tu doświetla. Niestety muszę robić tutaj, bo jest zimno na zewnątrz. Dobrze, i do rzeczy. Taka część to jest właśnie to. O, odwróć to, chłopie. Odwróć to, chłopie. O, mamy. Nie wiem, czy to jest faktycznie oryginał, czy nie. Dajcie znać. Czy tylko opakowanie i folia jest, a w środku jest jakiś Chińczyk najgorszej jakości. Zresztą jak się dostanę do środka, to zobaczymy. Jeszcze zrobię zdjęcia tego. No i cóż, będziemy odkręcać. Tu u dołu ta śruba, jak również ta śruba, to są siedemnastki, natomiast to jest 14. Tutaj nie ma możliwości dostania się grzechotką, przynajmniej tą moją, dlatego zrobiłem taki zestaw z takim klucz na klucz nałożyłem, no i to będę odkręcał. I z drugiej strony myślę, że tak samo. No i później za chwilę będziemy dalej. Oczywiście samochód muszę dać na kobyłce, żeby był stabilny. Zaraz to przejenie. Jest ze mną też taki pomocnik, który cały czas mi towarzyszy. Chyba pilnuje, żebym dobrze zrobił. Słuchaj, zabezpieczyłem to na dwóch podnośnikach, na kobyłce i tu po równej sile chyba tutaj oddziału, żeby mi się to nie ruszało. Tu dałem pod skrzynię. Tam jest aluminium, więc trzeba tak sobie podłożyć, takie dwa drewienka sobie podłożyłem. O, drugi kot przyszedł. No i podniosłem do góry, to się już widzę uniosło trochę do góry. No nie widać, bo mi lampa zasłania, ale pokażę wam. O, jest tu widać. O, teraz spadło. No i będę odkręcał. Jeszcze pokażę, w jaki sposób mocować ten klucz jeden do drugiego, żeby można było odkręcić. Więc jeżeli chcemy kręcić w tamtą stronę, czyli tym kluczem chcemy kręcić w tamtą stronę, to zawsze ten klucz zakładamy za ten ząbek, który tutaj jest. Możemy odwrócić też ten klucz, może spróbuję to teraz zrobić. Odwróciłem i tak samo tutaj możemy to zaczepić. No jedną ręką sobie nie poradzę.
No ale jest. Tak właśnie to wygląda. No więc tak, u dołu już poluzowałem. Poszło sprawnie i szybko. I teraz zajmuję się tymi u góry. Jak to odkręciłem? No z taką przedłużką, ponieważ krótsza nie idzie tam podejść za bardzo. No i nałożyłem, położyłem się tam na ziemi. No i pociągnąłem do góry. Poszło, no trochę ciężej było niż tam u dołu, ale już jest odkręcone. No jedziemy dalej. Po odkręceniu wygląda to tak. Ta poduszka luźno idzie, to się wszystko tutaj rusza. Tam jest jeden taki bolec, który musi po prostu najść na to. Nie wiem, czy nie będzie trzeba wyżej jeszcze podnieść. Jest, wyszło. Dobra. No i co tam panie słychać dalej? Pyk. No jest wielkie błotko. Dajmy lampkę do góry. Dobra, zobaczmy teraz. No tak to wygląda tutaj. Nie jest kolorowo. A zobaczmy tą część. Ach, weźmy to do światła, może będzie lepiej. No, masakra. Gdzie to się spierało? Jak to leżało? W sumie nie wiem. No coś tam jeszcze amortyzuje, ale przy takim moim nacisku to nie jest to dużo. No dobra, nieważne, później sobie to oglądnę. A teraz przystępuję do dalszej pracy. No ale tutaj jest tak, jakby to wyślizgane było. Tutaj ta jedna część i ta druga końcówka. No zobaczę, czy tam jest jeszcze oparcie. Czy faktycznie to się już opierało, czy nie. No oczywiście, że się opierało. Można teraz zobaczyć. Także amortyzacji w ogóle nie było. Czyścimy i zakładamy nową. Jak wygląda ta część? No jest tutaj podpisana. Jest i symbol, numer. No tak to wygląda. Tutaj jest tak. Tu jest ten bolec wystający. O, są dwa bolce. To nie wiem, czy w tamtym drugim też są dwa. No i jednak sprawdziłem tam. Tutaj dotykało to już faktycznie. Nie wiem, czy ta część jest jeszcze gumowana. Tak, ta część jest jeszcze gumowana, ale nie wiem, czy tam jest wyrobiona, czy nie. Sprawdzimy to. Dam lampę w tej. Włączymy lampę. Dobra. Więc tu jest, tak to wygląda, że tu jest taki schodek. A sprawdźmy tutaj.
No jest ten schodek, nie powiem, ale wyczyściłem to bardzo dobrze i niestety wygląda to w ten sposób, że jak widać po lewej stronie i prawej na tych stopkach się już opierało. W jednym i w drugim miejscu. Także tak to wygląda. Ja mam jeszcze takie pytanie, może ktoś z widzów będzie wiedział, do czego ta rurka tutaj jest. Ojejku, muszę ją pokazać. Ciężko się robi, jak jest ciemno. Lepiej w dzień. Założyłem już tą poduszkę. No i właśnie moje pytanie sprowadza się do czego, od czego ta rurka jest tutaj. Ona leci tam dalej. O, to jest ta rurka, która tutaj jest. No jejku, nie ma się jak pomieścić. O, tu do góry. Nie wiem, czy to jest sprężarka klimatyzacji, ale dajcie znać, bo ona u mnie tutaj jest chyba nieszczelna, tak mi się wydaje. Dajcie znać. No i co? I przykręcam pierwsze śruby, te dolne, czyli siedemnastki. Później celuję tam, przykręcam lekko, delikatnie, opuszczam delikatnie silnik, przykręcam mocniej. No i tyle. Jakby coś było, to jeszcze dogram. No jak się uniesie trochę do góry, to można wejść tutaj grzechotką, także łatwiej jest, ale z tej strony jest ciężko, chyba że ktoś ma mniejszą po prostu. Troszkę brakuje miejsca. No i teraz muszę trochę opuścić, żeby mi się zosiowało, żeby nie za nisko było. Dobra. No i co? I przykręcam. Biorę śrubkę i jedziemy z koksem. No jest, pasuje. No i drugą. No i powoli dokręcam, tak żeby mi się to zgrało tam jedno z drugim. Czyli chodzi o to tutaj, żeby ta jedna płaszczyzna z drugą się tam zgrała. No i tyle. No i jak przykręciłem, lekko podniosłem, później opuściłem na skrzyni, dokręciłem, jest ok. Czy ta czynność jest ogólnie, wymiana tego jest prosta? Wydaje mi się, że tak. Każdy, kto ma siedemnastkę i albo dobre klucze jakieś, na pewno sobie poradzi. W tym jeden podnośnik mu wystarczy. Tu podniesie, położy na klockach tutaj, a tu, żeby podniósł sobie, ja już wyciągnąłem. I myślę, że nie ma z tym żadnego problemu. W kolejnym filmiku na pewno będę wymieniał jeszcze jedną poduszkę, która jest tutaj z przodu, pod silnikiem. Jeżeli ktoś chce, to może szukać w moich filmach. No i pozdrawiam. Jak coś, to dajcie znać, co to za rurka tam jest, o którą pytałem na samym początku. Pozdrawiam.